Boże, ciekawe ile lajków. Co? Tylko piętnaście przez noc? Hmm. How? Uff, ale nie mam dzisiaj energii, kurczę. Hmm. Mm. Mm. Zasłużyłam. Mm. Mm. Późno, już późno. Mm. A, fejsik jeszcze, no tak. Co? Jak ona może z nim być? <laughs> Bez sensu. O! Przewlekłe zmęczenie, słaba odporność, częste przeziębienia. Naprawdę wydaje ci się, że to wszystko nie ma związku z tym, jak żyjesz? Twoja otyłość jest genetyczna, a zaburzenia zdrowotne wzięły się znikąd.
Z niezrozumiałych powodów wielu z nas nie łączy przyczyn z obawami. Wysyp insulinooporności i innych zaburzeń metabolicznych czy niedoczynności tarczycy to nie powód tego, że masz nadwagę czy że źle się czujesz. To zazwyczaj objaw tego, jak żyjesz. Jasne, możesz łykać sobie tabletki na wszystko, ale w sytuacji na przykład zaburzeń metabolicznych to trochę jakby podstawiać coraz większą miskę pod cieknący kran zamiast wymienić uszczelkę. Przeciętny człowiek w naszych czasach to człowiek przewlekle zmęczony, uzależniony od kofeiny i cukru, którego styl życia jest głównie siedzący. Coraz częściej czuje się samotny, bo jego kontakt z innymi ludźmi ogranicza się głównie do tego online. Nadmiar stresu, brak bliskich relacji, nieprawidłowa dieta i społeczna presja to krótka droga do stanów depresyjnych. Tempo życia i social media skutecznie pozbawiają nas poczucia własnej wartości, a samoocena spada do zera. A to oczywiście powoduje wysyp ludzi sfrustrowanych, niemiłych, gardzących innymi, z brakiem szacunku i wywyższającymi się. Myślisz, że to świadczy o sile? Nic bardziej mylnego. Człowiek silny nie ma potrzeby wyżywać się na drugim człowieku. Człowiek silny to człowiek wrażliwy, otwarty, z szacunkiem do innych. Ale jak być takim, skoro czujesz się źle, zarówno psychicznie, jak i fizycznie? Oczywiście, jeśli czujesz się źle, zacznij od wizyty u lekarza i odpowiedniej diagnostyki. Jednocześnie pamiętaj, że niezależnie od diagnozy, twój styl życia zawsze ma znaczenie. Omówmy teraz kilka złych nawyków, biorąc pod uwagę dzień typowej Grażyny z początku tego filmu. Przewlekłe zmęczenie to zmora naprawdę wielu ludzi. Czemu nie łączymy tego z przyczynami? Naprawdę nie rozumiem. Dieta przetworzona, pełna cukru, do tego kofeina z samego rana, alkohol wieczorem i całodzienne gapienie się w smartfon. Do tego brak ruchu i brak kontaktu z naturą? Oto recepta na bycie wiecznie zmęczonym i osłabionym. Zacznijmy po kolei. Wiesz, jaki wpływ na organizm ma to, że w każdym posiłku spożywasz dużą ilość cukru? Przeciętne płatki typu śniadaniowego to dobra recepta na szybkie uczucie głodu i spadek cukru we krwi. Dajesz takie śniadania dziecko? Jest duża szansa, że będzie nadmiernie pobudzone w ciągu dnia. Lepiej wybrać chociażby płatki owsiane i samemu skomponować śniadaniowy posiłek. Czujesz się uzależniony od cukru, a jednocześnie często chorujesz? Badania pokazują, że spożycie siedemdziesiąt pięć procent cukru może osłabić układ odpornościowy nawet o pięćdziesiąt procent. Spożycie stu gramów węglowodanów łatwo przyswajalnych, takich jak fruktoza, glukoza czy sacharoza, czyli na przykład wypicie słodzonego napoju, hamuje zdolność białych krwinek do pochłaniania i niszczenia szkodliwych mikroorganizmów. A przypomnę, że w półlitrowej butelce słodzonego napoju, takiego jak na przykład cola, znajduje się już pięćdziesiąt gramów cukru. Dodaj do tego inne produkty spożyte z cukrem w ciągu dnia, szybko uzbiera się do tego dużo więcej niż te sto gramów.
Ponadto cukier spożywany w nadmiarze powoduje przewlekłe zapalenie o niskim stopniu nasilenia w organizmie, a także sprzyja tyciu. Tym samym może to przyczynić się do chorób o charakterze przewlekłym, takich jak choroby sercowo-naczyniowe i cukrzyca, czyli chwila przyjemności, a długotrwałe konsekwencje. Naprawdę nie warto, zwłaszcza że brak cukru w diecie nie oznacza braku słodkiego smaku. Cukier znajdujący się w owocach lub innych naturalnych źródłach nie wpływa negatywnie na organizm w stosunku do tego, jak robi to cukier spożyty w produktach przetworzonych bądź cukier wyizolowany. W całych owocach na przykład cukier jest połączony z dobroczynnymi dla organizmu składnikami, takimi jak błonnik czy witaminy. A zresztą w sklepach możesz kupić już produkty bez e, takiego dodanego cukru. Możesz też zrobić domowe słodycze sam, na przykład na bazie erytrytolu. E, nawet jeśli nie lubisz piec, w internecie znajdziesz mnóstwo przepisów do zrobienia słodyczy na szybko. Pamiętaj, że zdrowa dieta powinna zawierać dużo warzyw i dobrej jakości białka czy tłuszcze. Rośliny strączkowe, jajka, kasze czy oliwa zupełnie inaczej działają na organizm niż biała buła i parówa. To, że zdrowa dieta jest droga, to bardzo nietrafiony argument. Nie musisz kupować żywności w alejkach bio czy eko, żeby jeść zdrowo. Naprawdę. Poza tym internet naprawdę podpowie, jak zdrowo jeść, nie mając na to czasu. W takim razie, jeśli nie pasuje argument braku czasu i braku pieniędzy, to jaką masz jeszcze wymówkę?
Kawa. Dobra czy zła? Wiele badań pokazuje, że ma korzystny wpływ na zdrowie, ale tylko wtedy, gdy pite jest z umiarem. Ale warto zwrócić uwagę również na odpowiednią porę picia kawy. Otóż kawa jako pierwszy napój, napój spożyty w ciągu dnia to nie najlepszy pomysł. A wszystko w związku z tak zwaną chronofarmakologią, czyli interakcją rytmów biologicznych i działaniem spożytych substancji, w tym leków. Jednym z najważniejszych rytmów biologicznych jest zegar dobowy, który zmniejsza naszą fizjologię i zachowania na różne sposoby, ale może też zmieniać wiele właściwości leków, ich farmakokinetykę, skuteczność, a nawet tolerancję. W dwudziestoczterogodzinnym cyklu życia człowieka to światło jest głównym game changerem. Mówiąc wprost, rytm dnia człowieka i tego, co dzieje się w jego organizmie, uzależniony jest od światła. Tak zwane zewnętrzne źródło synchronizacji zegara biologicznego organizmu do rytmu dwudziestoczterogodzinnego nazywamy Zeitgeber, czyli w polskim tłumaczeniu dawca czasu. U człowieka głównym dawcą czasu jest światło, a dokładnie tryb światła i ciemności. W naszym organizmie funkcjonuje coś takiego jak układ siatkówkowo-podwzgórzowy, czyli powiązanie między siatkówką oka a podwzgórzem. Jądra podwzgórza kontroluje nasz zegar okołodobowy, czyli to, kiedy powinniśmy spać, a kiedy czuwać, czyli cykl snu i czuwania. Pory spożywanych posiłków, bo zdecydowanie pory w takich jemy mają ogromne znaczenie dla zdrowia, o czym powiemy sobie za chwilę.
A poza tym rytm dobowy ma znaczenie dla homeostazy cukru we krwi czy wydzielania hormonów, w tym kortyzolu, czyli hormonu stresu i pobudzenia. W takim razie, czy poranek to najlepsza pora na picie kawy? Otóż nie bardzo. Generalnie nie powinniśmy spożywać kofeiny wtedy, gdy kortyzol we krwi osiąga wartość szczytową. Produkcja kortyzolu jest silnie związana z poziomem czujności, a maksymalny jej poziom o poranku powinniśmy mieć właśnie między godziną ósmą a dziewiątą rano. Pijąc kawę o tej godzinie, w prosty sposób możemy rozwinąć po prostu tolerancję na kofeinę, czyli mówiąc prosto, nie będzie ona działać pobudzająco. Jeśli więc potrzebujesz kawy, wypij ją pomiędzy pikami kortyzolowymi w organizmie, czyli najlepiej między dziewiątą trzydzieści a jedenastą trzydzieści, bo kolejne piki kortyzolu powinny być między dwunastą a trzynastą i między siedemnastą trzydzieści a osiemnastą trzydzieści. Wtedy nie potrzebujesz kofeiny. Co ważne, bezpieczne wydaje się wypić ostatnią kawę między godziną czternastą a piętnastą, bo im później ją wypijesz, tym większe ryzyko zaburzeń snu. Nawet jeśli szybko zasypiasz, twój sen może nie być dobry jakościowo, czyli mimo tego, że śpisz czasowo dość długo, to i tak się nie wyśpisz. A bez snu nie ma zdrowia, ale o tym później. Alkohol podobnie, niszczy twój sen. Organizm zamiast wysypiać się, walczy z usuwaniem nadmiaru toksyn z organizmu. Nie licz wtedy na głęboki sen, wstanie z uczuciem wypoczęcia, energią czy z ładną cerą. Chcesz robić magiczny detoks sokowy, a nie dbasz o swój naturalny detoks? Przecież masz wątrobę, nerki, jelita, autofagię komórkową. To są twoje naturalne, własne, wbudowane od nowości mechanizmy. Ale jak spożywasz dużą ilość alkoholu i niezdrowego żarcia, no to dajesz im tyle roboty, że nie mają już czasu w nocy na robienie porządku w twoim organizmie, na usuwanie uszkodzonych komórek i odbudowy tkanek. Po spożyciu alkoholu jest alarm. Toksyna w organizmie. I teraz liczy się tylko jej usunięcie, a potem przyjdzie dzień i organizm zamiast być zwarty do działania, zdążył jedynie co pozbyć się toksyny. Dalej się dziwisz, dlaczego wstajesz zmęczony? To może jesz na noc, bo przecież to, że jedzenie po osiemnastej tuczy, to mit. Ale czy ci wierni obrońcy tego mitu wspomnieli ci może, że wieczorem organizm nie bardzo ma ochotę zajmować się procesami trawienia jedzenia w twoim brzuchu? Że kiedy jesz przed snem, bo wtedy lepiej ci się zasypia, to wcale nie oznacza, że będziesz spał głęboko? Znów cofnijmy się do tematu cyklu dobowego. Badania wyraźnie pokazują, że nie tylko ma znaczenie to, co jemy, ale także takie samo w zasadzie znaczenie ma to, kiedy jemy. Twój metabolizm zmienia się w ciągu dnia z powodu naturalnego zegara biologicznego. Rano w odpowiedzi na światło dzienne zwiększa się wrażliwość na insulinę, a melatonina spada, co powoduje, że czujesz się skoncentrowany i pełen energii. Tymczasem wieczorem poziom melatoniny wzrasta, a wrażliwość na insulinę zmniejsza się, przygotowując ciało do odpoczynku i nocnego, nocnej naprawy komórek. Dzień jedzenie, noc sprzątanie. Takie plany ma w dużym uproszczeniu Twój organizm. Badania potwierdzają, że dostosowanie posiłku do rytmu dobowego może pomóc między innymi przyspieszyć odchudzanie, poprawić wytrzymałość i zmniejszyć ryzyko cukrzycy typu drugiego, tym samym tej popularnej ostatnio insulinooporności, a także obniżyć ciśnienie krwi.
Jak sobie jesz na noc, to możesz pogorszyć jakość snu. A sen wpływa na dwa hormony w organizmie, które regulują głód: grelinę i leptynę. Grelina stymuluje apetyt, podczas gdy leptyna robi coś przeciwnego, czyli daje Ci sygnał: halo, wystarczy, najedliśmy się. Kiedy Twoje ciało jest pozbawione snu, zaburzony zostaje naturalny cykl okołodobowy. Zwiększa się poziom greliny, a zmniejsza poziom leptyny, co może prowadzić do zwiększonego głodu, w tym silnego pragnienia cukru. Co więcej, zakłócony rytm dobowy może prowadzić do zwiększonej produkcji insuliny w organizmie. Insulina nie jest ani dobra, ani zła, jest niezbędna w organizmie. Insulina jest hormonem odpowiedzialnym za pomoc naszym komórkom w metabolizowaniu i prawidłowym wykorzystywaniu składników odżywczych uzyskanych z pożywienia. Ale chronicznie podwyższony poziom insuliny może powodować zwiększone ryzyko chorób sercowo-naczyniowych czy cukrzycy typu drugiego. Jak zwykle to dawka czyni różnicę.
Pamiętaj, że Twój naturalny zegar biologiczny jest zsynchronizowany ze środowiskiem zewnętrznym dzięki takim czynnikom jak światło czy czas posiłków. Pamiętasz powiedzenie, że śniadanie zjedz sam, obiadem się podziel z przyjacielem, a kolację oddaj wrogowi? A może znasz bardziej te, że śniadanie jedz jak król, obiad jak książę, a kolację jak żebrak? Jedno jest pewne, nauka aktualnie potwierdza zasadność tego stwierdzenia, a dokładnie potwierdza fakt, że powinniśmy jeść głównie w pierwszej części dnia. Nasze śniadania i obiady powinny być większymi posiłkami, a kolacje mniejszymi. Jednocześnie warto zachować dwanaście do czternastu godzin postu nocnego, czyli przerwy od ostatniego do pierwszego posiłku. Czyli dochodzimy do tematu. Intermittent fasting jest zły czy dobry? Jeśli ubierzemy go w kontekst, że jemy głównie w pierwszej części dnia oraz że spożywamy w tym oknie naszym żywieniowym w ciągu dnia odpowiednią ilość kalorii, no to tak, intermittent fasting jest świetny dla zdrowia metabolicznego i dla lepszej jakości snu. A lepsza jakość snu to lepsze zdrowie metaboliczne i tak w kółko.
To jak już do tego snu doszliśmy, to koniecznie musimy poruszyć temat elektroniki i światła. Elektronika ułatwia nam życie i aktualnie jest niezbędna. To fakt. Nikt nie cofnie się teraz do jaskini tylko dlatego, że wiemy, że światło niebieskie emitowane przez urządzenia elektroniczne po zmroku wpływa niekorzystnie na organizm. Za to możemy korzystać z tych urządzeń mądrze. Jak? Zatrzymajmy się na chwilę na tym świetle. W dzisiejszych czasach można powiedzieć, że za sprawą zanieczyszczenia świetlnego aktualnie drogę mleczną oglądamy głównie na opakowaniu batonów Milky Way. Dostęp do światła mamy teraz na życzenie o każdej porze dnia i nocy, co nie do końca jest zgodne z naturą. Życie ewoluowało w warunkach światła trwającego maksymalnie dwanaście godzin w ciągu doby i tyle samo ciemności. Fakt, błędnym jest odwoływanie się do natury jako do czegoś z góry, co ma być dobre i właściwe. Ba, podobnie możemy spojrzeć na połowę tego, co aktualnie robimy i co jemy, a czego nie było kiedyś w naturze i wcale nam nie szkodzi. Faktem jest jednak, że być może na poziomie biologii warunki, dzięki którym organizm ludzki kształtował się lata temu, to dobra podpowiedź, co dla człowieka może być optymalnym sposobem funkcjonowania. Tym samym, czy sztuczne światło w nieodpowiednich porach dnia może mieć znaczenie dla zdrowia? Otóż może i wiemy o tym coraz więcej. Czy wiesz, że masz trzecie oko? To gruczoł, który znajduje się w centrum mózgu i jest bezpośrednio zależny od bodźców świetlnych, które docierają do Twoich oczu. Ten gruczoł to szyszynka. Jej komórki produkują tak zwany hormon snu, czyli melatoninę. Wydzielanie tego hormonu jest ściśle związane z bodźcami świetlnymi. Obecność tychże bodźców hamuje produkcję melatoniny. A dokładniej szyszynka zaczyna być aktywna dopiero po zmroku. Wtedy też naturalnym jest odczucie zmęczenia, obniżenie koncentracji i senność. Przypominam, że nasze organy wewnętrzne współgrają ze sobą, jednocześnie będą, są pod kontrolą zegara biologicznego. Możesz sobie w tym momencie pomyśleć, ale przecież jedni są sowami, a inni skowronkami. Ja tam wolę pracować w nocy. Cóż, faktycznie nieliczne osoby mają taki chronotyp, że lepiej funkcjonują w nocy, ale moje doświadczenie w pracy z podopiecznymi pokazuje mi, że w większości przypadków to nie chronotyp sowy powoduje to, że prowadzisz nocne życie, a to, że masz rozregulowany cykl dobowy. A to w dłuższej perspektywie może wiązać się z problemami ze zdrowiem, jak chociażby niedoczynną tarczycą czy rozregulowaną gospodarką cukrową, a więc i problemami ze zbyt dużą masą ciała. Istnieją jednak przypuszczenia, że melatonina, poza tym, że reguluje rytm snu i czuwania, może również odpowiadać za hamowanie rozwoju nowotworów. A więc łatwo domyślić się, co wydarzyć się może w przypadku jej niedoboru. Ryzyko rozwoju nowotworu piersi u kobiet pracujących na nocnej zmianie, u których zaburzona jest produkcja melatoniny, jest większe. Inne badania pokazują, że osoby żyjące w dobrze oświetlonej nocą okolicy miały zwiększone ryzyko zachorowania na nowotwór piersi. Prawdopodobnie więc dobrym pomysłem jest zasypiać w zupełnej ciemności, jeżeli nie masz możliwości szczelnego zasłonięcia okien, być może opaska na oczy będzie dobrym rozwiązaniem. A zdecydowanie będzie to dobrym rozwiązaniem, gdy cierpisz na bezsenność. Może w ten sposób wyświadczysz przysługę swojej szyszynce, która odwdzięczy się wydzielaniem odpowiedniej ilości melatoniny, a tym samym będziesz lepiej spać. A wiadomo nie od dziś, że niedobór snu to duże problemy ze zdrowiem. Praca zmianowa również, ale to inna historia. No dobra, jeśli wiemy, że jak jest ciemno, to sygnał dla organizmu czas spać, to jak sądzisz, jaki wpływ ma to, że po zmroku oglądasz fejsa na telefonie? No dobra, nie musi to być fejsik, ale mam nadzieję, że zwróciłeś uwagę na początku tego filmu, ile światła daje nam patrzenie w telefon, gdy jest ciemno. To samo dotyczy monitorów komputera czy telewizora, ale smartfon i laptop, laptop wybitnie dużo emituje światła, w tym światła niebieskiego. Światło niebieskie naturalnie występuje w spektrum światła słonecznego za dnia. Wtedy też organizm jest bardziej pobudzony, no bo wiadomo, słońce, dzień, działamy.
Ale po zmroku ma zacząć działać szyszynka, wydzielać się melatonina, masz zrobić się senny i iść grzecznie spać. Ale szyszynka nie zamierza brać się do roboty, jak scrollujesz sobie wieczorem telefon. Ma ona wyraźny sygnał, że ciągle jest jasno, przecież ciągle świeci słońce, to po co ma ci dawać tą melatoninę? Tak sobie myśli szyszynka. No dobra, bez personifikacji z szyszynki, tak czy siak krótka piłka. Nie korzystaj po zmroku z telefonu i komputera. Marzenia ściętej głowy? Zainstaluj po prostu sobie filtry blokujące światło niebieskie. A najlepiej, zaopatrz się w czerwone okulary, które blokują takie światło niebieskie. Ale korzystaj z nich oczywiście po zmroku. A jak nie, no to nie dziw się, że masz insulinooporność, nie możesz schudnąć i masz zwiększone ryzyko większości chorób, w tym nowotworów. Żeby nie było, że nie ostrzegałam. A propos palenia, tu już chyba nie ma co dodawać. Każdy wie, że to bezwzględnie trucizna, ale jakiś czas temu pojawiło się ciekawe porównanie, że siedzenie to nowe palenie. Według Światowej Organizacji Zdrowia siedzący tryb życia jest na czwartym miejscu listy przyczyn zgonów, których można było uniknąć. Co więcej, nawet ak- regularna aktywność fizyczna nie jest w stanie całkowicie cofnąć szkód, które w naszym organizmie są konsekwencją ciągłego siedzenia. Umówmy się, godzina nawet najbardziej intensywnego treningu nie pomoże, jeżeli nie zmieni się całego stylu życia. Masz pracę siedzącą? Ustaw sobie budzik na przykład co godzinę i przejdź się po biurze, rozruszaj się. Idź na spacer przed i po pracy, a jak nie masz daleko, no to może po prostu idź na pieszo do pracy. Pamiętaj, że przy siedzącym trybie życia rozruch kilka razy dziennie ma większe znaczenie niż zajazd na siłce kilka razy w tygodniu, a poza tym tylko siedząca praca, serial i smartfon. Spacer pośród natury jest tutaj tym bardziej na plus, bo działa dodatkowo korzystnie na zdrowie metaboliczne i na obniżenie stresu.
No i właśnie do naszej historii dochodzi oczywiście cały temat radzenia sobie ze stresem, bo doskonale wiem, że wiedzieć, a robić to dwie różne sprawy. Że często jemy ze świadomością tego, że to niezdrowe, ale mamy to gdzieś, bo nie umiemy radzić sobie z emocjami i z nadmiarem stresu. O tym, jak bardzo źle przewlekły stres wpływa na zdrowie, mówiłam w tym filmie. Tam, tam również wspominałam, jak sobie z tym radzić, ale czasem Twoje niskie poczucie własnej wartości, demony przeszłości czy toksyczne relacje wymagają pracy z psychoterapeutą. Jeśli trwasz w beznadziei i poczuciu, że nie zasługujesz na zdrowe życie albo że w ogóle nie chce Ci się dbać o siebie, naprawdę warto zacząć porządki od środka, a dokładniej od głowy. Pusta mowa motywacyjna tutaj nie pomoże. Musisz dotrzeć do wnętrza siebie. Jednocześnie pamiętaj, że zdrowie pochodzi z jelit. Że jest coś takiego jak oś mózgowo-jelitowa i że jeżeli jesz źle, możesz czuć się źle również psychicznie. Możesz mieć obniżony nastrój tylko dlatego, że żyjesz jak tytułowa Grażyna. Czas wziąć odpowiedzialność w swoje ręce. Jak to możliwe, że człowiek jest tak słaby, mając jednocześnie tyle wiedzy jak nigdy dotąd? Tyle możliwości, tak rozwiniętą naukę i technologię. Jednocześnie niszczymy swoje ciała. Stajemy się niepełnosprawni i często na własne życzenie. Nie dbając o ciało, nie dbając o głowę, nie dbając o to, jak żyjemy.
Dlaczego tak jest, że człowiek staje się coraz potężniejszy, jednocześnie stając się paradoksem silnego człowieka? Nasze ciało ma tak wiele możliwości, a stajemy się sflaczałymi, słabymi jednostkami, u których podbiegnięcie do autobusu czy wejście na drugie piętro po schodach skutkuje gigantyczną zadyszką, którego uczula wszystko, co możliwe, który jest przeziębiony średnio raz na dwa tygodnie, a byle wirus stanowi poważne zagrożenie jego życia. Którego ciągle coś boli, jest wiecznie zmęczony, zestresowany, niewyspany i sfrustrowany. Naprawdę, nie musimy tak żyć. Co stoi na przeszkodzie, że tak bardzo nie doceniasz swojego życia? Znajdź to i weź odpowiedzialność za swoje życie. Przestań obwiniać system, producentów żywności czy sąsiadkę. Weź odpowiedzialność i działaj. Stań się najlepszą wersją siebie i zacznij w końcu żyć pełnią życia.